Witamy, Łukasz Bieńkowski przed galą PLMMA 24 Extra w Legionowie. Pierwsza walka na PLMMA, efektowny nokaut. Druga walka z Andrzejem Grzebykiem, również efektowny nokaut. No to oczekiwania są teraz <laughs> bardzo duże, wszyscy czekają, czy rzeczywiście po raz trzeci będziemy świadkami takiego efektownego zakończenia walki. Ty pracujesz nad tym, trenujesz to, żeby te twoje pojedynki w taki sposób się kończyły?
Znaczy, cały czas jest ciężka praca, ciężki trening, dużo, dużo boksu, dużo zapasów. Ale ciężko powiedzieć, czy teraz uda się znowu tak efektownie wygrać. Walka na pewno będzie ciężka, ale na pewno będę się starał, żeby wszyscy zapamiętali tę walkę jak najdłużej.
Powiedz właśnie, jeśli chodzi o te przygotowania, mówisz, że zapasów dużo, stójka, parter. Jak wyglądają te twoje przygotowania do tego pojedynku?
Dużo obozów, dużo wyjazdów tak naprawdę. Teraz właśnie wróciłem też z Poznania, z Ankosu. Ciężkich 9 treningów tam odbyłem. Teraz głównie skupiam się na stójce, taki trening już szybkościowy, takie końcowe przygotowania, no i robienie wagi.
Powiedz, jeśli chodzi o ten Ankos, no jak to wyglądało? Tam byłeś z Krzyśkiem Jotko, trenowałeś wspólnie między innymi, czy ktoś jeszcze, kto tam był i z kim miałeś okazję się przygotowywać do tej gali?
Tak, był między innymi też Borys Mańkowski, był Mox, także dużo świetnych zawodników. Treningi 2 razy dziennie, także bardzo ciężko.
Powiedz, już teraz po powrocie z tego Ankosu, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi teraz tutaj o twoje przygotowania? Ty trenujesz w Legionowie, prawda?
Tak, między innymi też również.
Powiedz, poza Legionowem, gdzie jeszcze?
Dużo treningów robię też u siebie w Ciechanowie. Głównie fizycznie, tam się przygotowuję kondycyjnie. No i również u Mirka Oknińskiego, tam szlifuję parter.
To jest pojedynek wieczoru, ten, który stoczysz w Legionowie na PLMMA 24 Extra. Powiedz, jak oceniasz w ogóle swojego rywala? Czy coś o nim wiesz? Co jest jego mocną, co słabszą stroną? Jak ty to widzisz?
Tak, no więc Szymon Dusza jest z Opola. Jest bardziej doświadczony niż ja, ma dobry rekord, 5-1. Jest z tego, co widziałem z walk, bije się bardzo mądrze, taktycznie, także jest bardzo wymagający.
Ale sposób na niego na pewno jakiś jest.
Jest, na pewno.
I rozumiem, że już go masz.
<laughs> Tak, ale na razie nie będę go zdradzał.
Powiedz, jeśli chodzi o ten właśnie ostatni twój pojedynek, o tą walkę z Andrzejem Grzybykiem zakończoną efektownym nokautem, takim troszeczkę nokautem, który no, przyszedł dla widzów przynajmniej dość niespodziewanie. On wzbudził duże zainteresowanie, nie tylko w Polsce, można było oglądać również na zachodnich portalach MMA ten pojedynek jako przykład, w jaki sposób w walce MMA można wrócić i jakim to jest rzeczywiście nieprzewidywalny sport. To jest taka satysfakcja, że gdzieś tam po takim pojedynku potem można też zobaczyć tą swoją walkę, która gdzieś trafia na te poza granice Polski, generalnie rzecz biorąc.
Tak, no walka była dosyć dramatyczna, bo gdzieś od drugiej minuty, od trzeciej minuty Andrzej zaczął podkreślać swoją przewagę. Ja tą walkę wziąłem troszeczkę z marszu i tak może nie do końca byłem przygotowany kondycyjnie. No i też w ostatnich dniach robienie tej wagi troszeczkę mnie zmęczyło. No ale końcowy efekt był taki, że udało się właśnie wygrać. No takie elementy robimy je na treningu. Także może to nie było tak, że to było zaplanowane. To wyszła po prostu ta machina treningowa i na szczęście wyszło to na moją stronę.
Powiedz, dwa zwycięstwa jak na razie. Jest coś takiego gdzieś tam w głowie, w tyle głowy, że no, nie zawsze wszystko może wychodzić. Przygotowujesz się do tego, że no może kiedyś coś, jakaś noga się powinąć, że może się na przykład coś nie udać. Myślisz o tym w ogóle, czy w takiej sytuacji przed walką wieczoru chociażby w ogóle nie ma się tego gdzieś tam w głowie?
To znaczy nie, nie myślę. Nie myślę o tym w ogóle. Ostatnich 8 moich walk, łącznie z K1, skończyłem w pierwszej rundzie, także jestem pewny siebie, pewny swoich umiejętności i staram się podchodzić do tego spokojnie. Aczkolwiek, nie wiem, gdyby trafiła się ta przegrana, jakiegoś większego dramatu starałbym się z niej nie robić.
Ale rozumiem, że jeśli chodzi o walkę tą najbliższą, no, przy własnej zresztą publiczności, bo to pewnie będzie dużo twoich kibiców, no to raczej optymizm.
Tak, optymizm jak najbardziej. Szczególnie, że to jest u siebie. Działa to na mnie bardzo pozytywnie, nie stresuje mnie, a właśnie bardzo motywuje i tak dodaje dużo mocy.
No to jeszcze na koniec, jakbyś mógł zaprosić swoich widzów i w ogóle kibiców na tą galę i na swoją walkę.
A więc serdecznie zapraszam 15 listopada do Legionowa, do areny, tak, dziewczyny również. <laughs> Będą fajerwerki. Zapraszam gorąco.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.